Cześć, witajcie. W dzisiejszym materiale chcę Wam pokazać, jak w łatwy sposób samemu rozłożyć rurki na ogrzewanie podłogowe. Oczywiście wiadomo, że musimy mieć zrobioną izolację, musimy mieć daną folię, która się nadaje do ogrzewania podłogowego. Folia, którą teraz tu widzicie, ona jest taka srebrna, z taką kratownicą. Kratownica ta, która jest nadrukowana na tej folii, pomaga właśnie w rozłożeniu instalacji i mamy zakres rozkładania instalacji od 10 do 30 cm pomiędzy rurkami. Kwadraty, które są nadrukowane na naszej folii, mają 5 cm, a więc kwadraty te pełne. Zrobię Wam zbliżenie. Tak się prezentuje kawałek tej folii do ogrzewania podłogowego. Mamy kratownicę. Między ciągłymi liniami mamy 10 cm. Od ciągłej do przerywanej mamy 5, czyli jeden kwadrat ma 5 cm. 10, 15, 20 i w taki sposób wiemy, jak sobie w łatwy sposób rozmierzyć nasze rurki. Ja będę układał co 15, czyli odtąd dotąd. Możecie co 10, możecie też co 30. Według projektu, jaki był, to były rurki 18 co 10 cm. Z racji tego, że jest to poddasze, w większości będzie tutaj taka nieużytkowa część, więc te ogrzewanie bez ogrzewania i tak jest ciepło, jest tylko 2 stopnie różnicy pomiędzy tym, co jest na dole, co jest grzane. Tutaj z racji tego, że jednak jest jakiś plan, że coś będzie się w przyszłości działo, więc robi się to ogrzewanie podłogowe, żeby też tu w razie czego dogrzewać. Jest dobrze oizolowane podłoże na stropie, na 12 cm styropianu. Na to jest właśnie folia i na to są rurki. Rurki zostały zmienione na rurki o średnicy 16 i jak widzicie, to jest ta niebieska rurka Kantermu. Ona jest taka z tworzywa, tak się prezentuje rurka. Cała z tworzywa, nie ma wkładki aluminiowej. Jest to Kanterm 16 i jest ona przeznaczona głównie do rurek, do ogrzewania podłogowego. Narzędzia, jakie są nam potrzebne, to kalibrator, bo po obcięciu delikatnie musimy skalibrować tą rurę, oraz nożyczki. W moim przypadku ja używam takich nożyczek Knipexa. Jakby ktoś był zainteresowany, jest to model 9025 85. Postaram się, żeby Hubert umieścił tutaj opis tych nożyc, bo bardzo fajne i bardzo dobrze się sprawdzają. Mamy naszą rurkę, ona już była wcześniej obcinana i żeby ułatwić sobie pracę, to zaczynamy oczywiście montaż od zamontowania naszej rurki do rozdzielni. Do tego potrzebujemy śrubunek, taka opaska zaciskowa oraz taka tulejka, którą wkładamy tutaj. To są takie już gotowe zestawy, w zależności od jaką rurę stosujecie, takie sobie te możecie kupić. Taki zestaw montażowy. Ja akurat mam też z Kantermu, bo jest to jeden system. No i teraz nakładamy naszą nakrętkę, pierścień zaciskowy. Teraz musimy wziąć kalibrator i rozkalibrować sobie tutaj.
Naszą końcówkę wkładamy. Zaczynamy od powrotu. Czyli powroty macie na dole, zasilanie na górze. Na razie ręcznie przykręcamy i tutaj sobie w tym miejscu chwytam pierwszym, dopiero później tutaj dalej kolejną spinką. Dlaczego? Dlatego, że tu akurat idzie rekuperacja i po prostu by się to nie miało czego trzymać. Jeżeli mamy już tak zamontowane, to teraz pokażę Wam, w którym miejscu będziemy robić pierwsze pole grzewcze. A więc narzędzie, bez którego praca na pewno nie jest przyjemna i lekka, to jest rozwijak do rur. Akurat tutaj jest ten rozwijak, sobie pożyczyłem od mojego kolegi hydraulika. W bardzo, powiedzmy, prosty sposób to działa. Tu nam się ciągniemy za rurę i ona nam się rozkręca z naszej szpuli. Na tej szpuli jest 600 metrów rury. Fajne jest to, lepsze moim zdaniem niż szpulki 200-metrowe, bo przy dużych ilościach macie mniej odpadu. Możecie więcej zrobić. Także to też jest bardzo ważne, żebyście wiedzieli, że lepiej brać duże rolki z rurą do ogrzewania niż te mniejsze. I teraz mamy tutaj to poddasze, tam już w pokoju mamy zrobione. I tutaj znajduje się nasz pierwszy obieg. Tak się prezentują spinki, którymi przypinamy naszą rurkę do styropianu poprzez folię. One są w różnych kolorach, mogą być też czarne, mogą być też białe. Te białe akurat są do takera. Niestety ja dzisiaj nie mam tego takera. Jak robiłem na parterze, to miałem takera. Z takerem praca jest zdecydowanie szybka i przyjemna. Taki taker można wypożyczyć w wypożyczalni. Akurat jak ja chciałem wypożyczyć, to niestety nie było nic dostępnego. A zostało mi dużo zszywek, dużo takich właśnie, no można powiedzieć zszywek do tych rurek, które nie są do takera, więc też je przy okazji wykorzystam i zrobię to ręcznie. Ręcznie musicie się liczyć z tym, że ta ręka Was trochę będzie bolała, natomiast nie jest to nic tak skomplikowanego, że nie będziecie w stanie tego zrobić. Nawet jeżeli gdzieś jest taśma, to przez tą taśmę też jesteście w stanie się przebić i będzie się to trzymało bardzo dobrze. Na odcinkach prostych tak mniej więcej chwytam co metr, co 80 cm, na zakrętach więcej. Będziemy robić zakręty, za chwilę Wam powiem co, jak i dlaczego. Także lecimy z tematem.
I zasada jest taka, że pierwsze robimy pętlę po zewnętrznej. Musimy uwzględnić, że kolejna rurka będzie szła co 30, z racji tego, że będziemy potem wracać w tej pętli i będą szły w sumie co 15 cm. Tak ja sobie założyłem. Oczywiście przed ustaleniem, przed zaczęciem robienia ogrzewania podłogowego musicie sobie wyznaczyć obiegi, tak żeby te obiegi były równe, przyjmując, że na 1 metr kwadratowy trzeba zużyć 7 metrów bieżących rury. Obiegi maksymalnie do 100 metrów kwadratowych, tego należy się trzymać. Także trzeba sobie to pierwsze porozmierzać, a potem tylko lecieć z tematem. Fajnie się to wykonuje w dwie osoby, natomiast w pojedynkę też jesteście w stanie to zrobić. I teraz Was właśnie zapraszam do oglądania. Teraz, moi drodzy, tu jest ważna informacja, a mianowicie od rurki, którą żeście zaczęli, do tej, którą teraz robicie drugi, musicie mieć, tak jak tyście robili to 15 cm, czyli musicie mieć 30, czyli macie 10, 20, 30. Z racji tego, że tu musicie mieć miejsce, żeby wrócić rurką. No i lecicie w kółko tak samo jak z tamtą, takim ślimaczkiem można powiedzieć, dookoła. I jak już dobiegniemy do końca, czyli do środka naszego obiegu, to zawracamy. I za chwilę Wam to pokażę, jak to robimy. Czyli zawracanie, można powiedzieć, powrót. No i dzięki właśnie tym naszym kratownicom jesteście w stanie monitorować odległości między rurkami cały czas, żeby były w miarę takie same. Jak dojeżdżamy do zakrętu, przed zakrętem łapiemy sobie naszą rurkę, no i liczymy 10, 20, 30. Mamy zakręt, czyli dotąd mamy naszą rurkę. Spinamy ją tutaj i oczywiście możecie sobie spiąć jeszcze dodatkowo na zakręcie. No i teraz prosta sprawa, lecicie po czerwonej linii ciągłej.
Tak jak Wam mówiłem wcześniej, jesteśmy na półmetku naszego obiegu. Teraz tutaj w tym miejscu należy wywinąć, zawrócić naszym ogrzewaniem, tak żeby one tutaj fajnie sobie, ja bym zrobił coś takiego, czyli wbijamy tu, wbijamy tu, żeby nasz zakręt był, trzymał się, to wbijamy sobie tutaj więcej, bo tutaj możemy powiedzieć, że jest mocniejsze naprężenie na rurkę. Tu mamy powrót co 15. Wracamy tak, żeby tutaj szła nam rurka co 15, czyli w ten sposób. No i na łuku sobie chwytacie tu, tu i tu. Wracamy sobie. Czyli jak widzicie, nie ma w tym żadnej większej filozofii. Natomiast trzeba kontrolować sobie, żeby te nasze rury szły równomiernie. No i z powrotem ślimaczkiem wychodzimy ładnie i do naszej rozdzielni. I jak będę na wyjściu, to Wam pokażę, co dalej i jak to wygląda. Oczywiście jak traficie na takiego kolegę jak ten filar, no to będziecie mieć trudniej, bo Wam się będzie wszystko zawijało wokół tego filara. Natomiast jeżeli będziecie wracać, no to w końcu Wam się to odwinie i będzie już wszystko dobrze. Czasami tak po prostu bywa, że nie jest, szczególnie na poddaszach, że są filary i trzeba sobie z tym dać radę. A więc tak jak widzieliście, samo rozłożenie rurki nie jest skomplikowane, jest to, można powiedzieć, proste. Mamy pomocnicze linie na tej folii, które Wam już wcześniej pokazywałem, dzięki którym jesteśmy w stanie na bieżąco śledzić rozstaw, wymiar naszej pętli ogrzewania podłogowego. Ważne rzeczy, o których należy pamiętać, to, że maksymalnie na jeden obieg możemy dać 100 metrów bieżących rury. Jeżeli producent danej rury Wam zrobi projekt i czasami wyjdzie 130, 120, 115 metrów na obiegu, to z reguły jest to większa średnica.
I wtedy są dopuszczalne takie. Na 18 na przykład można zrobić <clears throat> na kantermie tam 115 czy 120 metrów na obiegu. Natomiast to musi już przeliczyć firma pod dany piec czy pod pompę i tak dalej. Natomiast jeżeli chcecie zrobić sobie sami ogrzewanie podłogowe, no to musicie wiedzieć, że rurki rozstawiacie w zależności od tego, jak to będziecie użytkować. Czy jest to poddaszek tak jak tutaj, że będzie użytkowane od czasu do czasu. Praktycznie ta podłogówka będzie sobie na minimum włączona lub w ogóle, no generalnie na minimum można powiedzieć, tak żeby sobie tylko aby była. Czy będziecie użytkować tutaj częściej, czy to będą pokoje, sypialnie i tak dalej, i tak dalej. Wtedy robicie rzadziej lub gęściej. Na przykład w garażu możecie zrobić co 30. W jakichś takich pomieszczeniach, gdzie chcecie tylko delikatnie dogrzać jakieś tam, nie wiem, kotłownie czy gospodarcze pomieszczenia, to możecie sobie rozszerzyć te rurki co 30, żeby tego zużycia też nie było tak dużo. Natomiast w takich pomieszczeniach mieszkalnych najlepiej zastosować 10 cm lub 15, co 15 rurkę. Chodzi nam o odległość rurki koło rurki. Jeżeli się zdecydujecie na rozstaw co 15, no to rozstawiacie rurkę co 30 po to, żebyście mieli miejsce jak wrócić, bo musicie zrobić pętlę, wjechać do środka, potem wrócić. Natomiast jeżeli spotkacie filar, wiadomo, dużo osób pokazuje, jak się robi podłogówkę na parterze, gdzie nie ma takich utrudnień jak filary i wtedy się jedzie fajnie, nawet jeżeli ktoś ma taker, no to nie bolą ręce i nie są potem takie, tylko cyk, cyk, cyk i się przybija. Jest to bardzo proste. Ja już robiłem na takerze, więc teraz można powiedzieć, że męczyłem się trochę ręcznie, no ale niestety nie mam tego takeru i ja się nie zajmuję tym na co dzień ogrzewaniem podłogowym, więc mi to narzędzie jest niepotrzebne. Od czasu do czasu można zrobić lub można gdzieś to pożyczyć. No mi się niestety nie udało, więc musiałem to robić ręcznie. Natomiast jeżeli macie tego dużo, macie cały dom, warto pomyśleć o takim takerze, bo zdecydowanie ten taker przyspieszy Wam pracę. No i Wasze palce, Wasze dłonie nie będą boleć, bo jednak zauważcie, że tych klipsów jest tutaj bardzo, bardzo dużo i trzeba jednak to wcisnąć przez folię, przez styropian. Styropian podłogowy jest twardym styropianem, więc też to nie idzie bardzo lekko, można się zmachać. I najważniejsza sprawa to jest rozwijak, który już Wam wcześniej pokazywałem. Bez rozwijaka to nie dacie sobie rady, bo ta rura Wam się zacznie plątać, pozagina się, może się złamać, więc bez rozwijaka to nawet nie podchodźcie do tej czynności, bo nie dacie sobie z tym rady. Rura się musi rozwijać automatycznie, w cudzysłowie. Musi się rozwijać z kłębka właśnie po to, żeby się nie zakręciła już wystarczająco. Problemem są filary, gdzie ta rurka nam się zakręca, ale wiadomo, potem ona się odkręci. Natomiast trzeba będzie ją tutaj poprzeciskać. Jest to jakieś tam utrudnienie, natomiast jest to do wykonania. Przejdę za chwilę, pokażę Wam, jak ja to mam zrobione. Dajcie znać w kolejnym materiale, czy chcielibyście taki film z dylatacjami obwodowymi, jak, kiedy się je montuje, bo jest tych dylatacji parę rodzajów i mógłbym Wam to pokazać, omówić przy okazji, bo to też jest dość ciekawy temat, szczególnie dla osób, które chcą zrobić sobie same coś i trochę zaoszczędzić pieniędzy, żeby po prostu, wiadomo, przy budowie domu każdy grosz się liczy. Także ja za chwilę przejdę, pokażę Wam, ile zrobiłem. Zapraszam Was oczywiście do subskrypcji kanału. Dajcie sobie dzwoneczek, będziecie mieć powiadomienia o wszystkich moich materiałach. Zapraszam na pozostałe moje media społecznościowe. Jak zwykle życzę Wam miłego dnia. No i oczywiście dajcie komentarz, jeżeli Wam się film podobał. Trzymajcie się, hej.